Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o... Powiemy sobie o... Hmm. No właśnie, powiemy sobie o kombinatoryce, tak to się przynajmniej fachowo nazywa, natomiast jest to yy, no, pewien część rachunku prawdopodobieństwa, czyli będziemy po prostu liczyć, ile mamy możliwości, czyli na przykład na ile możliwości możemy się ubrać. A dokładniej mamy takie zadanie, które dotyczy Leona. Pozdrawiam Leona. Na ile możliwości Leon może się ubrać, jeżeli w szafie ma trzy pary spodni i pięć koszulek? Otóż zastosujemy tutaj tak zwaną metodę yy, mnożenia. I na czym ona polega? Ona polega na tym, zobaczcie, że skoro Leon ma trzy pary spodni, to na pewno musi wybrać jedną z tych trzech par spodni i może to zrobić na trzy sposoby. Następnie ma do dyspozycji pięć koszulek. Może wybrać te pięć koszulek na właśnie między innymi pięć sposobów. Więc podczas gdy może wybrać trzy różne pary spodni i trzy, i pięć różnych par koszulek, pięć różnych bez przesady z tym par, i pięć różnych koszulek, to mamy mm, wszystkich możliwości trzy razy pięć, czyli piętnaście, czyli na piętnaście sposobów może ubrać się Leon. Kasia. Kasia na przykład zastanawia się, jak miło spędzić popołudnie. Ja też bym się zastanawiał. Otóż Kasia może wybrać się do kina, może iść do teatru albo iść na spacer. Ale może pójść tam z Wojtkiem albo z Anią, albo z obojgiem przyjaciół. No więc Kasia ma do wyboru trzy warianty, jak spędzi popołudnie, bo może wybrać się do kina, może iść do teatru, albo iść na spacer, czyli mamy trzy możliwości i do tego może pójść tam sama, może pójść z Wojtkiem i może pójść z Anią, o przepraszam, i może iść z obojgiem, czyli mamy aż cztery warianty, czyli mamy trzy razy cztery, czyli dwanaście możliwości wyboru, jak spędzi dzień Kasia i z kim spędzi ten dzień. Następne. Mamy pewną grę planszową, gdzie gracz musi wywnioskować, kto ukrył skarb, jak skarb, jaki skarb i gdzie go ukrył. Do wyboru jest pięć osób, pięć rodzajów skarbu i pięć miejsc. Ile jest wszystkich możliwości? Znowu stosujemy, słuchajcie, metodę mnożenia, czyli mamy pięć razy pięć razy pięć, co daje nam pięć do trzeciej, nawiasem mówiąc, ale to i tak jest sto dwadzieścia pięć, czyli mamy sto dwadzieścia pięć wszystkich możliwości. Na ile sposobów możemy wybrać trzy osoby z czteroosobowej grupy? Trzy osoby Z czteroosobowej grupy. Hmm, nazwijmy sobie, słuchajcie, jakieś te osoby. Mamy czteroosobową grupę, czyli mamy tak, mamy Anię, mamy Kasię, mamy, żeby nie było, Bartka i e, Maćka. Mamy cztery osoby i teraz my mamy wybrać trzy osoby z tej czteroosobowej grupy. Wypiszmy może sobie wszystkie warianty, może będzie Wam łatwiej to zrozumieć. Możemy wziąć Anię, Kasię i Bartka, ale możemy wziąć Anię, Kasię i Maćka. Możemy wziąć, pominąć Anię i możemy wziąć, albo nie, Anię weźmy, ale pomińmy Kasię. Będziemy mieli Anię, Bartka i Maćka. I teraz pomińmy sobie Anię i będziemy mieli Kasię, Bartka i Maćka. Ile mamy możliwości? Cztery. Mamy cztery możliwości. Idziemy dalej. W drużynie harcerskiej jest szesnaście chłopców i czternaście dziewcząt. Oblicz, na ile sposobów można wybrać spośród tych osób dwie osoby różnej płci. Czyli zobaczcie, wybieramy sobie chłopca, a później wybieramy dziewczynkę, dziewczynkę czy chłopca. W tym przypadku nie będziemy rozróżniać i uwzględniać jakiejś kolejności. Mamy szesnaście chłopców, więc losuję chłopca, mamy czternaście dziewcząt, losuję sobie dziewczynkę. Mamy szesnaście razy czternaście, sześć razy cztery to dwadzieścia cztery, dwa dalej, cztery razy jeden to cztery i dwa to sześć, jeden razy sześć to sześć i jeden razy jeden to jeden i teraz dodajemy do siebie, czyli mamy cztery, sześć plus sześć to dwanaście, dwa i jeden dalej, jeden, jeden to dwa, czyli mamy dwieście dwadzieścia cztery możliwości takiego wyboru. Następnie chcemy wylosować dwoje dziewcząt. Zobaczcie, mamy czternaście dziewcząt, prawda? Czyli z czternastu wybieram jedną. Następnie zostanie mi trzynaście, więc z trzynastu wybieram jedną i mam trzynaście takich możliwości, prawda? Ale teraz bardzo ważne jest to, że mnie nie interesuje, w jakiej kolejności wylosowałem, dlatego musimy podzielić to przez dwa. czternaście i dwa możemy sobie zredukować, mamy siedem. trzynaście razy siedem to jest siedemdziesiąt i trzy razy siedem to jest dziewięćdziesiąt, to jest dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt jeden możliwości. C. Tutaj mamy wylosować dwóch chłopców. Zasada jest taka sama jak przy dziewczynkach, czyli losujemy najpierw chłopca, czyli mamy szesnaście, czyli szesnaście możliwości. E, teraz zostało nam piętnaście, więc szesnaście razy piętnaście i dzielimy sobie to jeszcze przez dwa.
szesnaście i dwa możemy zredukować i mamy osiem razy piętnaście, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia możliwości. No i podpunkcik D. Mamy wylosować dwie osoby dowolnej płci, więc wszystkich osób mamy trzydzieści, więc najpierw losuję jedną z trzydziestu, później jedną z dwudziestu dziewięciu i następnie znowu dzielimy sobie przez dwa, czyli będziemy mieli piętnaście razy dwadzieścia dziewięć. No to może pomnóżmy sobie piętnaście razy dwadzieścia dziewięć. dziewięć razy pięć to czterdzieści pięć, czwórka dalej. dziewięć razy jeden to dziewięć i cztery to trzynaście. dwa razy pięć to dziesięć, zero i jeden dalej. dwa razy jeden to dwa i jeden to trzy. Czyli będziemy mieli pięć, trzy, cztery, czterysta trzydzieści pięć możliwości. Dalej. Na ile sposobów można wybrać dwa dodatki do pizzy spośród pięciu, jeśli dodatki mają być różne? Czyli zobaczcie, najpierw mam, mam pięć dodatków, tak? Mam pięć dodatków, więc najpierw wybieram jeden z tych pięciu, czyli mam pięć możliwości. Jak już jeden wybrałem, to nie mogę wybrać drugi raz tego samego, czyli mam do dyspozycji cztery dodatki. Więc tych wariantów, tych możliwości jest dwadzieścia. Ale nie ma znaczenia, czy ja najpierw wybiorę posypkę, a, a później polewę, czy ja wybiorę najpierw polewę, a później posypkę. Więc my te przypadki podzielimy sobie na dwa i będziemy mieli nie dwadzieścia, a dziesięć możliwości. Z kolei w przypadku, w podpunkcie B pytają nas, ile możemy wziąć w ten sam sposób, jeżeli, jeżeli ile możemy, na ile sposobów możemy wybrać te dodatki, jeżeli dodatek, jeden dodatek możemy wziąć podwójnie. Czyli możemy wziąć posypkę, posypkę, albo polewę i polewę czekoladową dwukrotnie. O, e, i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę zobaczcie, skoro mam pięć dodatków i mogę je wziąć dwukrotnie, to dochodzi mi pięć możliwości. pięć możliwości dochodzi mi do tych, co było wcześniej dziesięć, czyli jak do dziesięciu dodam pięć możliwości, to będę miał wszystkich piętnaście możliwości. No nic, tylko iść na pizzę. Ok, szybko jakoś nam przeszło te zadania, słuchajcie. Wymyślę coś od siebie. Zadania, które bardzo często y, się pojawiają. Y, I niech to będzie na przykład winda. Mamy blok dziesięciopiętrowy i na parterze stoi sobie, y, stoją sobie trzy osoby. Trzy osoby, które będą jechały sobie windą.
Na górę w budynku dziesięciopiętrowym mamy dziesięć pięter. I teraz pytanie jest takie. Na ile możliwości, ile jest możliwości, ile jest wszystkich możliwości, na ile sposobów, może inaczej, na ile sposobów te trzy osoby mogą wysiąść z windy w dziesięciopiętrowym budynku. Czyli zobaczcie, pierwsza osoba, która będzie wysiadała z windy, ma do dyspozycji dziesięć pięter. Druga osoba też ma do dyspozycji dziesięć pięter i trzecia osoba też ma do dyspozycji dziesięć pięter, czyli to jest po prostu dziesięć do trzeciej, czyli z tysiąc. tysiąc możliwości jest, na tysiąc możliwości te trzy osoby mogą wysiąść z windy w dziesięciopiętrowym budynku. Ale teraz utrudnijmy trochę, może inaczej. E, na ile sposobów wszystkie te trzy osoby wysiądą na tym samym piętrze? Na tym samym piętrze, nie mówię na którym, na tym samym piętrze. No więc jeżeli mamy te trzy osoby, które już stoją sobie w tej windzie, to pierwsza osoba ma do dyspozycji jedno z dziesięciu pięter. Ma do dyspozycji dziesięć pięter, więc może wybrać jedno z dziesięciu pięter. Czyli mamy dziesięć możliwości. Natomiast jeżeli te wszystkie osoby mają wyjść dokładnie na tym samym, wysiąść na dokładnie tym samym piętrze, to pozostałe osoby idą za tą pierwszą ślepo, więc wychodzą i mają do dyspozycji tylko i wyłącznie jedną możliwość, więc razy jeden i razy jeden, co daje nam dziesięć możliwości, co jest troszeczkę logiczne, no bo zobaczcie, skoro mamy dziesięć pięter, no to tak naprawdę wszystkie osoby mogą wysiąść na pierwszym, na drugim, na trzecim, na czwartym, na piątym, na szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym albo na dziesiątym piętrze, więc mamy dziesięć możliwości. E, to może inaczej. Na ile możliwości, ile jest możliwości, że każda z tych osób wysiądzie na innym piętrze? No więc pierwsza osoba ma do dyspozycji dziesięć pięter, druga ma do dyspozycji dziewięć pięter, a trzecia ma do dyspozycji osiem pięter. osiem razy dziewięć to jest siedemdziesiąt dwa i razy dziesięć to będzie siedemset dwadzieścia możliwości. No i ostatnie tego typu pytanie, czyli na ile możliwości wszystkie, ile jest możliwości, że wszystkie osoby wysiądą na dziesiątym piętrze. No dziesiątych pięter mamy tylko jedno, więc to jest tylko i wyłącznie jedna możliwość. jeden razy jeden razy jeden, co daje nam jeden, czyli mamy jedną możliwość, że wszyscy wysiądą na dziesiątym piętrze. To tyle, jeżeli chodzi o kombinatorykę i wstęp do rachunku prawdopodobieństwa. Kolejny filmik, na kolejnym filmiku będziemy liczyć już konkretnie prawdopodobieństwa, co tak naprawdę właściwie to już możecie sobie tam zobaczcie, już powinien pewnie pojawić się ten filmik, więc zachęcam Was do obejrzenia, jak liczyć prawdopodobieństwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, hej.